Siemanko, jestem Laron i witam was w grze Golf with your, with your Friends z ekipą, znaczy no z trzema osobami razem ze mną. No i sobie zaczynamy.
Masz tu napisane, że
Golfik będzie grany. Golf z przyjaciółmi.
z twoimi przyjaciółmi nawet.
Forest Classics Mode.
Forest, Classic Mode.
Waiting for other players.
Oj, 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 oj. Ale się popisujesz na odcinku angielskim. Chyba. Ej, czekaj,
Dobrze.
Co ty odcinek robisz?
bo... No. Co ty myślałeś?
Ha!
Ej, jak tu się...
Muzykę trzeba włączyć.
O, Jezu, prawie by było.
O.
Save.
Oj, oj, oj.
Ojej, ale to będzie...
Pięknie.
Nie umiem w tę gierkę.
Dobrze, Gracjan, cały łeb.
Cały łeb.
Wej.
O nie.
Ale jakie efekty fajne.
No.
Świetne. Ale ani wiesz, że możesz się ruszać już, nie? Jak się zatrzymasz, to możesz już lecieć.
Pay to win. Mnie uczą, jak korzystać z czatu.
Pięknie.
Po co mi czat? O, ale nie widzę tutaj. Leci po najwięcej.
<laughs>
No, kto, kto ma najwięcej, najwięcej punktów, ten wygrywa oczywiście.
Weź w grać.
No pewnie, pewnie, że tak.
Ja wiem.
No kurde, odbiło mnie.
Jest, jest tutaj przelatujemy przez siebie, czy uderzamy w siebie?
E, chyba uderzamy. Mi się wydaje.
I Hole in One.
A, Lara za pierwszym.
Łatwo.
Ajajaj.
O, ale nie teraz za pierwszym.
A i tak jestem ostatni.
No bo miałeś wtedy ten duży, co nie? Znaczy, o jedno więcej. O, łatwo, łatwo.
O, no nie, przeleciałem dziurę. Fuck.
Ajajaj.
Kurde, nie, a prawie by mogło być Hole in One.
No nie no.
A jest dwóch.
Ten co poleciał w ogóle.
Hmm.
No nie no.
O, nie! Boże. No nie, ale zlamiłem teraz to.
Ten w ogóle, co, co ty masz za skorupę na sobie?
To jest podobno ul, czyli tak piszą.
Pay to win.
Wow.
Dobra, sobie poczekam, aż polecicie sobie.
Łatwo! Zaraz będę leciała.
A, będzie i łatwo, Hole in One.
Co to było?
<laughs> Marcela tylko waliło poza tą.
Larny <laughs> Dawaj, Marcel.
Poza ścieżkę.
O!
O,
Co?
A.
co?
Czemu ci wytypało stamtąd?
O. To nice.
Ajajaj.
Ojej, oj.
<laughs> Marcel, lżej, lżej.
To na większą ilość punktów lecisz.
Jak to jestem na minusie?
Widzisz mnie?
Dlaczego na minusie jestem? Bez sensu.
Mm. Nie wiem w sumie, jak to działa z tym minusem. O, tam jest po prostu.
No nie, ale blisko było.
O, naprawdę?
<laughs> Alan jak wyleciał w ogóle.
To trochę mocniej trzeba.
O nie, prawie. No nie, prawie był następny Hole in One.
Pa, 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 pa.
A, a ja prawie...
<laughs>
Nie, mógłbyś go odbić.
Ja prawie następny Hole in One bym miał.
Nie chwal się, mogli, Marcel mógł się odbić, a nie. Następny hole in one.
Ale jest, ale nie jest takim chamskim człowiekiem jak ty.
Chyba nie ma kolizji włączonych.
Aha, w ogóle jak coś to na... Kurde, gdzie to było?
No.
Na spację?
C.
Gdzieś się skakało.
Prawy przycisk myszy.
Ale tylko w wozie.
No nie, pra...
Nie no, ale...
odbiłem się od dołka.
Jak naprawy, co?
No znaczy tak mi wyskoczyło, że na prawym. Mnie od, od dołka odbiło sadgę.
Ale, ale teraz te punktów naliczam i ja pierniczę.
Ja też to naliczyłem trochę.
Ja, ja bym miał Hole in One, ty...
No do...
Ale nie, a, ja bym miał Hole in One, tylko mnie od <laughs> dołka odbiło.
Laron, przestań, stop.
<laughs>
Obyś dostał za to demonetyzację.
No.
A masz w ogóle monetyzację?
No ta, mam.
<laughs>
<laughs> Dawaj.
I osiem, Jezus. Ja nie wiem. Bo ja nie mogłem podskoczyć, nie wiem dlaczego.
Ale że Alani tak nadrabia?
I teraz jesteśmy nagrywani.
No oczywiście, że tak. No ho, ho.
<laughs>
Aha.
Ale cham.
Pikasz to.
No, o Boże, ale że... Jezus.
No nie.
Nie fart, nie fart.
No nie fart.
<laughs> Wypikasz to, Laron, co nie?
No muszę.
Pa, pogchamp.
Przestań.
Gościu.
Gość, gościu, jak, jak już mu...
No. Naprawdę, ale pech.
Jak masz już mówić te słowo, to na N mów ja.
<laughs>
Nie.
W sumie słuszna uwaga.
Jakieś, jakieś ci zależy. No Jezus, on jest okropny.
Dobra, idę cię, ja cię wyciszam. Ja cię wyciszam.
O, to jest super level.
Dobra, dobra, jeszcze będę, jeszcze widzę.
No nie, no to jest żart.
O, ile mnie wybiło.
O!
U.
Okej.
A, dobra, ale sobie nabiłem punkty teraz.
Czy Alani, ty żeś wleciał... No!
Prosto do dziury.
<gasps> Co za...
Ale sobie nabijam punkty teraz.
<laughs> Co do dziury. O, żebym s- jak ja to zrobiłem w ogóle? No nie wiem. Marta, ty też już wleciałeś do dziury?
Dobra, lecę tak.
A dru...
No, fajnie.
No to jest żart! To jest żart, że mnie wybija tak. No nie, o Jezus.
Mogłem na... Chciałem, chciałem skrócić, chciałem skrócić i mam.
O Boże.
Teraz.
A ja skróciłem S.
No nie, ty... Dobra, to jest... Jest późno już.
Do...
Je, je, już jest późno.
Ale se, ale sobie ponabiłem siedem.
<laughs> Dawaj.
Ale sobie ponabijałem punktów.
Lecisz.
Ale jak poszedł.
Dotknę.
O, jak, jak on to, jak on to robił?
Nie wiem, dziesięć, kurka.
No nie, Alani wygrywa ze mną.
Marcel też. O kurde.
Teraz przegrywam se, o. Ale że Alani na pierwszym miejscu jest idealnym...
Ale że Alani ze mną wygrywa. No właśnie też mi się to nie podoba.
Nie tu, nie tu! Boże! W drugą dziurę trzeba wlecieć jak coś.
Dobrze. No nie, wybiło mnie.
No i wleciał.
Bez kontekstu dziwnie to brzmi.
Nie. No. Ale że serio, ja zrobiłem trzy na tym, bo mnie tak pechowo ten, nie wlatywałem tam. Ja na Holy One.
Ja mam osiem i dziesięć, okropne to jest.
Ale nie mam nadzieję, mam nadzieję, że ten, że gdzieś się wyrąbiesz, nie?
O.
Pchaj mnie, pchaj, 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 pchaj.
Ży życzenie śmierci jest jak...
O.
O nie!
Ja ci nie, nie życzę ci śmierci.
Nie, nie mogę się pchać! O Boże, to był błąd.
Nie mogę, nie mogę cię pchać, T F.
Yep.
O Boże, to był okropny błąd. Ale jest, dobra. To był głupie z mojej strony to było.
I dobra, jest w dwóch.
Słuchajcie, wszyscy mówimy e- M-worda.
Nie no,
Nie.
Ojej.
gościu.
Demontujemy a, film.
Trzech.
Pa, ale nie jest na plusie jeszcze.
Muszę cztery, no.
Co to być?
Ja tą jedną sobie zwaliłem. Planszą.
Ale skip. Ja pierdzielę.
<laughs> Co się stało, Marcel? No co?
Ale skip.
Jak, jak to jest możliwe w ogóle? Żeby tak to poleciało. No, <gasps> co za gówno?
Prawda?
Dobra, łatwo z tą Alani.
Double boogie. Ale to jest, nie wiem, okropna jest ta gra. W sensie, no nie idzie mi dzisiaj, no.
I jeszcze trzy.
Późno, późna godzina jest.
Co tu się dzieje? No nie, takie coś. Imagine tu zrobić Holy One.
No Boże, bo to trzeba... Nie, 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 okej.
Dobra.
No tu zrobić Holy One to jest...
No, a ja, ja, ja chciałem sobie tak skrócić, że teraz to już...
No i dobrze.
Aha, aha. To, żebym se, <laughs> to, że, to żeśmy to spadli.
O Boże, dobra. Laron, Laron, to se masz pierwsze miejsce.
Dobrze, dobrze. Tak ma być.
Żadny dobrze. Ty bobrze.
<laughs> Co?
O Boże!
Że dobrze to było. Dobrze, Alani, ładnie, lecisz. Zdobywaj punkty. Tak jak być powinno.
Nie, nie. O dobrze, że tu jest ta.
Dobrze, Alani, ładnie.
Ryj.
O, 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 kurka. Okej. Siedem, o, Jesus.
Nie chcę, nie chcę robić nad tobie presji, ale zostajesz sam na planszy.
Jak tam, ale nie mu idzie, zobaczmy.
O, wbił się.
Leci, leci.
Dobra! No
<laughs>
Chłop, chłop, chłop się spłakał. Nie martw się, odkujesz się jeszcze. No ojej, ojej.
To jest ta gra, gdzie można kwadratami.
I pa, będę ostatni za chwilę. Te, teraz zrobię
Co?
Jeszcze się odkujesz.
To jest ta gra, gdzie kwadratami można kopać.
Ej, ale tylko cztery. Tak.
O.
jedenaście.
O, to jest fajny ten.
No lecicie.
Ajajaj, za słabo. Ten co leci! Jacek, czy ty w golfa grałeś, jak byłeś mały?
Nie.
No dawaj, leci, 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 leci.
Nigdy nie grałem.
No nie, troszeczkę mi zabrakło. Ten ma Holy One'a.
Right.
Nigdy nie grałem w golfa.
Ten poziom teraz to następny to jest niefajny. Nie podoba mi się bardzo.
O nie, to jest ten z tarczami?
No ten co...
O nie.
Chłop co zrobił, nie wiem, na raz mapę robi.
Myślę, że lekarze mogli używać kija do golfa, żeby łatwiej urodzić Gracjana.
O.
Aha, coś mi odbiło. Pokczam.
Boże, co ty tam, Laron, już robisz?
<laughs> Łatwo.
Ten coś się Bladiego bawi. No ej, no.
Nie, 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 no dlaczego tak?
No, ale nie się bawi.
Aha, nawet tak robi.
Nawet mi cię nie żal, ha.
Co to jest? Golf lepszy.
Czemu nie żal Gracjana?
Aha, aha.
No bo mi go nie żal.
Jak Gracjan pierwszy tu wleci, to... No to jest niemożliwe, że tak skacze. Dobra, łatwo.
Haha.
Osiem stroków.
Haha, łatwo z tobą.
Dobra, przestań tak robić.
Właśnie, Przemsań.
Okropnie mi idzie. Okropnie.
Przestań.
Teraz Laron jest... Jezus Maria.
Tak.
Araron.
Tam, gdzie powinien być.
Laron.
O ja pierdzie... Ej, co tu się dzieje?
Nie, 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 no dlaczego tak spadło?
Co on zrobił? Coś ty tam zrobił? Jak ty się tam wbiłeś?
No to trzeba było przeskoczyć, ale...
Ale nie, bo w sensie ty prawie tam na... O nie.
Boże.
Wbiłeś. Odbiło mnie od krawędzi.
Nie! Ja!
O nie, wbiło mnie na sam dół.
A dobra, tu jest.
Stój w jej... O Boże, to ten tor jest okropny.
Dobra, dobra. Stój, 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 stój,
Okropny jest ten tor.
Nie!
stój, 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 stój.
No co to ma być?
Okrop...
Stój, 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 stój.
Okropny jest ten tor.
Okej, uff.
Aha, dobra.
No ej, to jest niemożliwe.
No tutaj jest okropnie.
Boże.
Nie, stój, dobra.
O, o, u, stój, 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 stój.
Nie, misklikłem, no, koks.
Okej, okej.
No nie, odbiłem się od dołka, kurde.
No dlaczego?
Dobra. Ale ten synę ponabijałem.
Osiem. Boże święty.
Ja mam siedem. Nie lepiej. Ale nie pięć.
Kto pierwszy wszedł tu?
A nie, to, ma, to
Marcel,
Ja osiem.
Marcel pięć.
O, jeszcze mnie prześcigł.
pięć tych.
O, i tutaj wcześniej zrobiłem sobie Holy One, jak są grałem, tylko nie pamiętam już jak.
Pa, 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 co robię? I, a, dobra, nieważne, nic nie zrobiłem w sumie.
A tu miałem z całej siły.
Aha, no...
Kurde, z całej siły tu miałem walnąć.
No ten co... To jest jakiś golfmaster. No co wy robicie w ogóle?
No, tutaj trzeba było z całej siły walnąć, ale zapomniałem o tym.
No aha.
A dlatego on jest taki dobry, bo już... Aha, no.
Co?
Fergame. <laughs>
Jak ja tylko oglądałem wcześniej sobie grałem, żeby zobaczyć, czy w ogóle będzie mi chodziło i sam ze sobą grałem. Łatwo?
O.
Hmm.
Dwa, dwa.
O nie.
O, bruch.
No, Bruch Monument.
Ale tu już mi się podoba to.
A mi nie. O, o, o! No nie! A tak dobrze już mi ustawiło. Ty, skrzynia mi tutaj
Nie, no ty...
Nie, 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 nie.
zniknęła.
Nie.
<laughs>
No pa, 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 co się dzieje tu?
Oj, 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 oj.
Dobra, łatwo.
Oj, oj, oj.
Mhm.
Ojojoj, Alani.
Aha. <gasps> Pa, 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 to. Dobra, teraz będzie git. Teraz chodzę tam.
Dlaczego
No, dawaj,
F.
to tak odbija jakby...
Alani.
<laughs>
<laughs>
Dzięki. Fajna gra.
Ojojoj, F, Alani. Wiesz, musisz, musisz lądować piłką tam, gdzie nie ma taśm.
Albo tak, żeby taśma cię przerzuciła do dołka.
Tak.
O, udało ci się.
No, tak, no, tak. Chciałem przez taśmę, ale dupę z tym. <laughs> I teraz będę ostatni, pata.
No jak ostatni, gościu, mam siedemdziesiąt siedem punktów.
Jeszcze trochę ci brakuje do ostatniego, Alanik. Dasz radę.
Co to jest za potwór? Aha.
A, no.
Co nie? Oj. Alani.
O, o, a to, to też jest ciekawe tutaj.
Co? Ale mnie odbiło.
O. Co jest?
O, fajnie.
Nie, nie, nie. Stój, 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 stój.
Dobra.
Nie.
Leci spocenie.
Mocy.
Dobra.
Ale to jest powalone, <laughs> ten tor był.
Hmm. O, ale ładnie trafiłem.
Nie! Szybko, szybko, szybko.
Marcel, uciekaj.
Ej, mógłbym zrobić to, mógłbym zrobić to w dwóch, jakbym tam pierwszego nie spieprzył.
Nikt nie pytał.
Dwóch?
No, bo zrobiłem w trzech, tylko że za pierwszym mieliśmy to.
Nikt nie pytał, Laron, naprawdę.
<laughs>
O.
Oj, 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 Marcel.
Oj, oj, oj.
O i Kacjan na wkurwie.
Co się stało?
O Boże. Szybko, szybko, Marcel, szybko, szybko. Nie tak mocno.
Oj, oj.
Szybko.
No to chyba zostaniesz tu w nieskończoność.
Nie.
Nie.
Nie, nie zostanie skończony.
Za te wszystkie brzydkie słowa, które padły z
A to nie on.
A to lubi.
twoich ust. No.
Ale to nie ja mówiłem.
A, myślałem, że to ty, przepraszam.
Laron, no.
Nie, Mar Marcel rzadko kiedy przeklina. Musi się serio wkurzyć. To też jest rzadkością.
To w końcu.
O Boże, o Jezus.
Oj, oj, oj.
Nie, no to jest niemożliwe. Szybko. Nie, no trzeba tak mocno, gościu.
Co ty robisz?
Przyszło jest...
Chłopco między...
<laughs> W dziurkę, w dziurkę.
Patrz, no jesteś pomiędzy teraz.
No dawaj.
Wyczekaj, wyczekaj teraz.
I,
Nie, no to jest niemożliwe, jak ty to robisz?
<laughs>
Jak ty to robisz?
i ten człowiek jest na drugim miejscu.
pięć se-, pięć sekund, no, skończy się czas już. F.
O!
Chłop jest na drugim miejscu.
Ja cię.
O, już nie.
I tak byłem na ostatnim miejscu, no co to ma być?
No, koniec. No bo łatwo. <laughs>
Ajajaj.
O, dziewiętnaście punktów. O, ale fajny ten. Blokowałem.
O. Zagrajmy ten. Kwadratami.
Ojej, leży już.
Kwadratami.
Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I widzimy się w następnym. Elo.